Cicho wszyscy, zepsujecie niespodziankę. Niespodzianka! Ben, chcemy złożyć ci życzenia z okazji urodzin. Wow, nie spodziewałem się tego. Bardzo dziękuję. Emma, po co ci moja czapka? Żeby założyć ci urodzinową czapeczkę. Zobacz, ile tortów ci przyniosłyśmy. Ojej, trzymajcie mnie! Kurczę, co za pech. Jak można tak zepsuć moją imprezę? Jedyny sposób, w jaki możecie się zrehabilitować, to challenge. Ojej, co tu się dzieje? Najważniejsze, że jesteśmy tu razem. Dobra. W pierwszej rundzie musicie zrobić mi pyszny makaron. Mam nadzieję, że mnie nie zawiedziecie. Makaron? Nie mam pojęcia, jak gotować spaghetti. Kurczę, nie mogę otworzyć tego pudełka. Emma, to nie jest takie trudne. Patrz. Otwiera się w ten sposób. A, już wiem. Ojej. Teraz całe spaghetti się rozsypało. Ale to nic, szybko je pozbieram. Co za amatorstwo. Ja otworzę to opakowanie i złapię makaron nawet nie patrząc. W dodatku ze spaghetti trzeba obchodzić się z miłością. Tylko wtedy będzie naprawdę smaczne. Zgadzam się. Ale każdy ma swój własny sposób na gotowanie makaronu. Dobra, czas na przygotowanie sera. Trzeba pamiętać o bezpieczeństwie. No to zaczynamy. Co za okropność, Emma, nie patrz! Biedny ser, kto do niego strzela? Właściwie to ja go topię. Właśnie taki jest najsmaczniejszy. Teraz można włożyć do niego spaghetti i porządnie wymieszać. Mnie też przydałby się ser. Ale dla mnie wystarczy go po prostu zetrzeć na tarce. Tu akurat zgadzam się z Emmą. Trzeba tylko bardzo dokładnie zetrzeć ser na tarce. Ja używam do tego specjalnego woreczka. Właśnie tak. I nic mi nie wypadło. Niezły lifehack, babciu. Co tu tak pachnie spalenizną? Ojej, jak mogłam zapomnieć o makaronie? Kurczę, Benowi się to nie spodoba. Muszę wymyślić jakąś alternatywę. Wiem! Żelkowe robaczki z syropem truskawkowym będą świetne.
No to się nazywa makaron. Takie coś spodoba się Benowi na pewno. Fajnie to wymyśliłaś. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Chyba pierwszy będzie kandydat w środku. Fuj, jadłem już dużo smaczniejszy makaron. Ten mnie trochę rozczarował. Teraz czas spróbować makaronu z tego gigantycznego kawałka sera. Wow, to wygląda tak apetycznie. No to zupełnie inna sprawa. Z chęcią zjem dokładkę. Kurczę, jaki ciężki. Co? To koniec? Taki ogromny kawałek sera i tak mało makaronu? O, jakie nietypowe podejście do robienia makaronu. Nie wygląda to zbyt zachęcająco, ale spróbuję. Wow, właśnie coś takiego mi się podoba. Emma, gratuluję. Twoje danie okazało się najpyszniejsze. Bardzo smakują mi te żelki. Hurra! Wiedziałam, że mu się spodoba. No dobra, w tej rundzie chcę dostać pyszne lody. Prościzna. Robi się. Nie mam pojęcia, jak zrobić lody. Mam nadzieję, że filmiki z TikToka podsuną mi jakieś nietypowe pomysły. Jest! A tak na serio, to dlaczego nie wykorzystać Kinder Niespodzianki? To takie proste, a takie ciekawe. Ojej! Zobaczcie, jaki fajny samochód jest w środku. Super! Wiem na pewno, że mój wnuk uwielbia dojrzałe truskawki. No i oczywiście uwielbia kiwi. Nie mogłam zapomnieć o jego miłości do borówek. Dlatego właśnie teraz zamierzam zrobić idealne lody. Będą łączyły w sobie smaki wszystkich jego ulubionych owoców. Do lodów użyję oczywiście najświeższego mleka, mojego ulubionego tak na marginesie. O tak! To było naprawdę fajne! O, babciu, poczekaj! W środku jest mój samochód! Chwileczkę, daj mi go wyjąć! Powiedziałam czekaj, posłuchaj mnie! Co się dzieje, moja kochaniutka? Nie przeszkadzaj mi, idę zamrozić moje smakołyki. Smakołyki? Chyba żartujesz. Dobra, nie będę sobie zawracać głowy. Moje lody będą nie tylko pyszne, ale będą bardzo oryginalne. Podam je w pociągu. Do każdego wagonu wleję trochę azotu. A potem dodam lody. Kolorowe i o różnych smakach.
Gotowe. Oczywiście każdy wagon musi być dodatkowo udekorowany. Do tego użyję kolorowych posypek i uroczych figurek dinozaurów. Tylko spójrzcie, jakie piękne. Rozejść się! Pociąg szczęścia zaraz tu przybędzie. Ojej, jak ładnie. Kurczę, trzeba się pospieszyć. Wszyscy zrobili takie wspaniałe lody, tylko ja nie nadążam. Nie trzeba było tak długo bawić się samochodem. Dobrze, że moje lody robią się wyjątkowo szybko. Muszę tylko zanieść moje kinderki do lodówki, żeby miały czas zamarznąć. Babciu, no w ten sposób daleko nie zajdziesz. Pozwól, że ci pomogę. Okej. Chyba gotowe. Babciu, gotowe. Możesz wracać na swoje miejsce. Dziękuję, moja kochana. Dziewczyny, spójrzcie, jakie piękne są moje lody. Myślę, że Benowi się spodobają. Ojej, po raz kolejny mam tu bardzo apetycznych kandydatów do wygranej. Zacznę od tego obiecującego kinderka. Wow, no to jest bardzo smaczne. Nie wiedziałem, że z jajka Kinder robi się takie pyszne lody. Dobra, teraz muszę spróbować lodów babci. O, widzę moje ulubione owoce. Jakie pyszne! Nie wiedziałem, że moja babcia potrafi nawet robić lody. Jakie dobre! Co to jest? Wow, samochód, babciu! Wymyśliłaś lody z niespodzianką! Ale ekstra! Co to za pociąg? Jeszcze nigdy nie przyniesiono mi lodów w taki sposób. Z tej okazji użyję nawet złotej łyżki. O tak, te lody są niewiarygodnie dobre. Są takie różne. Jabłkowe i o smaku gumy balonowej. I są w takim fajnym pociągu. Betty, jestem zaskoczony. To naprawdę najlepsze lody, jakie kiedykolwiek jadłem. Nie miałam co do tego wątpliwości. Tym razem chcę, żebyście zrobiły dla mnie lizaka. Mam nadzieję, że wam się to uda. Lizak? Myślę, że poradzę sobie z tym zadaniem.
Mój lizak będzie jeszcze i zdrowy. Jestem gotowa pracować na cztery ręce, aby mieć pewność, że i tę rundę wygram. Ojej, a mnie i dwie wystarczą do gotowania. Przygotuję lizaka z dżemem truskawkowym jako bazą. Swoją drogą sama go robiłam. Wrzucę go do garnka, a następnie wymieszam z cukrem i wodą. A, więc tak to się robi. Z takimi prostymi krokami to ja sobie poradzę. Kurczę, tylko nie mam dżemu. Ale komu on jest potrzebny, kiedy mam pyszne kolorowe żelki? Dzięki nim zrobię nie tylko smaczne, ale i bardzo kolorowe lizaki. Pozostało tylko poczekać, aż masa stwardnieje. Brawo ja! To aromatyczne jabłuszko wbije patyczek. Ale fajnie to wygląda. Teraz nałożę na nie masę z dżemem. Położę na talerzu i żeby wyschło, będę na nie dmuchać. Ojej, to jest takie męczące. Dobra, masa na lizaki jest już prawie gotowa. Pozostaje tylko przelać ją do foremek i poczekać, aż stwardnieje. Wtedy otrzymam mnóstwo małych lizaków. Tylko spójrzcie, jak to słodko wygląda. Jestem pewna, że Benowi spodoba się w sposób, w jaki to zaserwuję. Ben, czas decydować. Jaki trudny wybór. Chyba zacznę od tego zielonego czegoś w szklance. Smakuje jak szklanka. Co to za lizak, który nawet nie chce się odkleić? Następne w kolejce jest to dziwne urządzenie. Wygląda niesamowicie. I można się tym bawić. Ojej. Okazuje się, że to nie jest do końca taki dobry pomysł. Nie chcę tego. Został ostatni kandydat. Babciu, mam nadzieję, że przynajmniej ty mnie nie zawiedziesz. Wow, jakie pyszne! Nie dość, że ten lizak jest nierealnie dobry, to jeszcze bardzo miękki. To przecież jabłko! Babciu, to był genialny pomysł. To ja wygrałam? Bardzo się cieszę, że ci tak smakuje, mój drogi. Subskrybuj kanał MultiDO Challenge, bo u nas zawsze znajdziesz tylko najfajniejsze filmiki z najśmieszniejszymi postaciami, które zawsze cię rozweselą. Na razie!